Muniek Staszczyk, lider zespołu T-Love, zawsze miał reputację otwartego komentatora, zarówno sceny muzycznej, jak i życia społecznego. Ostatnio zaskoczył swoich fanów, wybierając studio telewizji Tomasza Sakiewicza na miejsce wyznania swoich przemyśleń na temat wiary, co nie wszystkim się spodobało. W międzyczasie rewolucja kadrowa w mediach publicznych przyniosła zaskakujące zwroty akcji. Po zmianie zarządu z kanałów TVP1 i TVP2 odeszły największe gwiazdy, które błyszczały podczas dobrej zmiany. Kontrowersyjni prezenterzy serwisów informacyjnych oraz programów publicystycznych zostali zwolnieni, co wpłynęło na głębokie zmiany w programie Pytanie na śniadanie. W wyniku tych przetasowań znani prezenterzy tacy jak Izabella Zan, Tomasz Kammel, Anna Popek czy Ida Nowakowska zniknęli z anteny. Jednak doświadczeni dziennikarze szybko znaleźli nowe zatrudnienie na konkurencyjnych stacjach, jak stacja Tomasza Sakiewicza, gdzie teraz pracują Michał Rachoń, Danuta Holecka, a także Anna Popek, dobrze znana z Pytania na śniadanie. Niedawno Muniek Staszczyk, charakterystyczny wokalista zespołu T-Love, był gościem w porannym programie Wstajemy, prowadzonym przez popularną prezenterkę Annę Popek. Staszczyk podjął tam tematykę duchową, co wywołało niemałe kontrowersje wśród jego fanów. W internecie rozgorzała burza. Wielu rozczarowanych słuchaczy nie szczędziło mu krytycznych słów. Komentarze takie jak „nawet Muniek się pcha do kabaretu", „nisko upadł", czy „co za dno" zalały media społecznościowe, pokazując dezaprobatę dla jego wyboru. Ostatecznie Muniek Staszczyk postanowił zabrać głos w tej sprawie. W obszernym wpisie na Instagramie wyjaśnił, dlaczego zdecydował się na występ w konserwatywnej stacji telewizyjnej. Niektórych z Was mogła zaskoczyć moja obecność na antenie Tomasza Sakiewicza. Pojawiają się głosy krytyki. Przecież napisałeś pole, wystąpiłeś na Poland Rocku u Jurka Owsiaka. Co ty, Muniek, odwalasz? Kropka. Chcę, żebyście wiedzieli, że ja nie dzielę Polaków. Polaryzacja społeczeństwa poczyniła wielkie zło, napisał Staszczyk, dając do zrozumienia, że jego intencje były szlachetne. Frontman T-Love podkreślił, że rozmowa z Anną Popek była świadomym wyborem i że nie czuje się winny. Ja chcę rozmawiać ze wszystkimi Polakami, piszę piosenki dla Polaków. Ze swoimi poglądami się nie kryję, wyrażam je często w swoich tekstach. Nawet mocno i dosadnie, gdy tak czuję. Natomiast jestem jak najdalszy od pogardy dla drugiego człowieka, wyjaśnił. Czy jego oświadczenie przekona rozczarowanych fanów?
To pozostaje pytanie otwarte.